Potężna skarbnica wiedzy, mnóstwo pozytywnej energii i jeszcze więcej pozytywnych ludzi.
Teraz widzę, że system, to co pokazuje Norbert, to jest to, co poprowadzi mnie po prostu do sukcesu, czyli 5 kroków systemu, wdrożenie i tym będę teraz działać.
Takie szkolenie jest rewelacyjną sprawą, dlatego że pozwala poznać system od środka, co daje możliwość poruszania się w tym projekcie bardzo sprawnie.
Przyjechałem tutaj z wieloma niewspierającymi myślami na temat przyszłości, na temat mojej pracy, na temat spraw zawodowych. Wiele z tych myśli zostawiam tutaj. O kilka procent znowu zmieniło się moje życie na plus.
Te godziny spędzone tutaj spowodowały, że to jest tak, jakby Norbert pozapalał mi lampy na tej drodze.
Spotkałem mnóstwo ludzi, mnóstwo energii, niesamowitej wiedzy.
Naprawdę niesamowite szkolenie, które pozwala nam wejrzeć w głąb siebie i wydobyć z siebie to, co najlepsze i to, czego pragniemy naprawdę.